Siemanko widzowie, to jest specjał na 30 subskrypcji, bardzo zaszerzyliście, miał być na 20, ale teraz jest na 30, nie na 20, bo tak zrobiliście. Wiesz, będą otwierane trzy tam prezenciki fajne, nagrywam oczywiście z moim bratem. <laughs> Netuś. Fajna nazwa. Widzowie, jeszcze tutaj otworzymy sobie, a może już teraz otworzymy nawet, widzowie. Pierwsze. Skrzyneczka. 8. U. Jeszcze świeci. Łe. B. Kontener. No, ej, średnio, średnio. To jest druga. Co to za star drop?
Nie, to musisz normalnie klikać.
Co? Co tutaj się wydarzyło?
Pomylił się.
Widzowie, a ja nie rozumiem tego. Kur! Jeszcze więcej. <laughs> Widzowie, ale otwierania. Pi. U, epicki. Jeszcze lepiej. Łe. No w końcu. Naprawdę ja na niego nie miałem?
Nie wiem.
Aha, i skill na niego. Fajnie. Fajnie, fajnie.
Znowu.
Mam 59 postaci, no tak. Oczywiście na rundkę zawsze jest czas. Nanin. Widzowie,
Nie wiem.
Jak ja dawno żem nie grał w tą grę.
Ja ci tak sugeruję kogoś.
No widzowie. No dawaj.
Łe, nie, nie.
Nie, nie, nie.
Kurde, pomyliłem się.
Dobra, kurde, tylko jaki widzę. O nie, wybieram tego, bo mam takiego kaczorka. Kwa, kwa. Ale a jak wy to w ogóle zrobiliście, widzowie, że wbiliście 30 subów? Ja byłem zaskoczony. Ty też byłeś zaskoczony? Też. Też, no w sumie. Ja tu mówię, że specjal na 20 subskrypcji będzie. <laughs> A tu na 30. O, dobra. Pciu, pciu. Boże, jak ja dawno w tą grę nie grałem. Ja pididi. Ja pididi. Ja pididi. I dead. <laughs> No nie! Brr. Kurczaczek.
Trzeba zrobić piu, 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 piu. Brr. Nikt piłki nie ruszył, no na szczęście. Ankara Messi, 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 Messi. Ankara Messi, Messi, no zaciąłem. Widzowie, zaciąłem się. Zaciąłem się. Zaciąłem się. Graj, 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 graj. Jest, brawo Nestuś. Fajna nazwa. Możecie widzowie napisać, czy jest fajna Nestuś. Nestuś.
Nie, no co, wszyscy pomieraliście.
Brr.
Ja nie umiem to obronić.
R7, fajna nazwa. Cyk. Nie, ja gram inną, sam sobie wybiorę.
Dobra. Graj klasycznie.
Gram klasycznie. Gram klasycznie.
Grasz klasycznie.
No pa, jak gram klasycznie. Patrz, kim gram. <laughs>
Może za niedługo będę miał lepszy telefon, nie? To już będę miał w ramach tej grze.
Oj, widzowie. Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Wesołych świąt, radosnych świąt. Nie no, wczoraj był taki shorts. Last Christmas. Ale widzowie, wy pod tym shortsem mieliście 7, a pod tamtym głosem jednego z youtuberów było aż 10. Brat powiedział, że to nie będzie fajny ten short wcześniejszy, a dobi mi aż 10 subskrypcji, widzisz? No kurde, widzowie. Ale mnie ubił. Biegnij, biegnij, biegnij. Czekaj, Nestuś, Nestuś, no do kogo ty grasz? Do kogo ty grasz? A kto wie? Masz. Nestuś.
Klepką. No, rozklepmy ich. Pogubię się.
Kurczak, pieczony.
Ten Paweł.
Dobra, zaraz puścić Hopper Georgia. <laughs> Mówię Happy Georgia?
Oj. No dawaj. No dawaj. No. Strzel to.
Jest.
Jest.
A to szło.
No dobrze, że żeśmy nie z tego mojego pięknego spajka.
On nas wykierował.
O, star dropik. Tak jak myślałem.
Ej, mityczny.
Mityczny, mityczny.
Ej, ja tego skina chciałem.
O, teraz mam star drop.
Dobra, aż mi zagnał z wrażenia, bo to powinniśmy
Ja mam. Słabiutko. Słabiutko, ja już nie gram Spike'iem. Zagram
Zagraj kimś na 200 pucharków, jak ja.
200 pucharków.
Zagraj Greyem, bo Grey jest OP.
Nie, zagram Jackiem.
Jackiem? No dobra.
Nie! Miałem kupywać tego skina. Fajny.
Nie, kup do kogoś lepszego.
Mam do
A ile masz?
Mam 40 albo do
Kup do no, taką postacią, na której najczęściej grasz. No to chyba,
Czyli żadnej.
to chyba do boku.
O! A nie wiem, widzowie, rozmyślimy to jeszcze.
To po meczu.
Mam 6 dni. Zagram Jacki.
Zagraj Jackiem.
A może Rico?
No nie, już jest za dużo na nie, no ty patrzysz. Wybieraj tą Jackie.
Jacki. No dawaj, Jacki. Ależ rundkę już trzecia na tym specjale. Lecimy. Lecimy, rozjeżdżamy. Kurde! Dynamite, Dynamite, samo zło. No szczel, no szczel! Jest Princess. No, dawaj. Będę szczęsnym.
Podaj, no nie.
Obroniłem! Dynamite, Dynamite, ratuj się! Ja PDD dwóch na bramkarza, a ja sam sobie poradzę. Jacki! No, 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 dawaj, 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 kurczaczki. Dobra, już tu na tyłach zostanę.
Nie wiem jak.
Ja już tu na tyłach lepiej zostanę. Idź wyżej. Ja zostanę <laughs> na tyłach lepiej. Wjeżdżam i rozjeżdżam.
Może się
Dobra, wstaj. Wstaj na budzie.
Ja nie ogarniam tych znaczków. Czy oni mają gadżet, czy oni mają Star Power, czy co oni mają?
Wyjazd! Uważaj! Oni mają piłkę. Oho, ale super.
To widzę.
Oho, ja jestem bramkarzem. Wyjazd!
Bomba!
Dobra.
Dobra.
Dobra. Dobra, piłka przy mnie.
Kurde, <laughs> nie umiem grać tym.
Trzeba zatańczyć.
A masz ty movement, Tadziu. Może grasz.
Wyjdźcie tam trochę. <laughs> Kurde.
Już skoki.
Wjeżdżam i rozjeżdżam. Kurde! Kurde! Dziurę nam zrobili, Bibi!
Wybij to! No nie, Czubi.
Nie! Co odwalił Czubix? Co Czubix odwalił? Daj jeszcze raz gram Jackę.
Ja jeszcze raz, ale zmienię hiper, czyli ten.
No to tak mogę też.
Ja co mam dużo gadać, to ty jesteś główny, no nie gospodarz.
Tak. No wiem, ja jestem gospodarzem
O, boty nam dało aż z wrażenia, bo przegraliśmy.
tego pięknego kanału. Kim jest po prostu Czubix.
Po prostu.
Po prostu. Po prostu. Tak, po prostu. Kiedyś był po prostu.
Kiedyś był Czubik Brawl Stars.
Kiedyś był Czubiński Brawl Stars.
Czubik.
<laughs> No bo miało być Czubiński FIFA Mobile. Z tego też będzie kiedyś odcinek, ale jednak nazwa to po prostu Czubix.
Żeby było wiadomo, że wszystkie nagrywasz.
Wiadomo, wszystkie gry. Że to jest taki odcinek, że...
Możecie widzowie napisać w komentarzu, jakie Czubix ma gry nagrywać.
No bo dużo Robloxa i najczęściej Rivalsy. A, i takie powiadomienie. Nie subskrybujcie Kostek 998.
Nie wiem.
To jest zakaz.
To był żart oczywiście, drodzy widzowie.
Tak. Ma jedynie 13 i pamiętam, jak się chwalił, że ma więcej ode mnie, a on miał 7, ja miałem 5. No co? Opowiadam widzom, co się działo. Widzowie muszą wiedzieć.
Widzów to nie interesuje.
Widzów co interesuje.
Nie masz widzów.
Mam widzów.
No oglądałem tylko twoje shorts.
Może. Nie wiem. Jak tak, to ten film nie ma sensu.
Nie no, ma sens.
<laughs> Będę nagrywał specjalnie jak shortsy. Worcester Drop. No ja chcę prezencik. Dobra, jeszcze raz gram Jackę. Co?
Ileż?
Co ile? Fajnie. Fajnie.
Go.
Dobra, lecimy, byczki. Byczki! Wjeżdżam i
On tutaj na 200 parka się męczy.
Ja pidzi. Dynamite, dynamite, Nestuś. Nestuś. Ja stanę tutaj na tyłach.
Może miał trochę lepszy telefon. Lepiej.
<laughs> Śmieszny żart. Serce rzut z rytmem.
Kurde. No weź ulta, użyj tym Mortisem się schylił.
3, 3, 3. I na szybie
9, 9, 7. Już policja jedzie.
9, 9, 8 już straszy, 9, 9, 9 już karetka jedzie, wiesz.
Nie.
Nie widziałem tego. Co tam się wydarzyło?
Trzeba będzie to obejrzeć na pewno. Nie.
Nie ma powtórek.
Co?
Ja, sam, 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 sam.
Ale chyba nie będzie na tych pucharkach, bo dopiero to stało się od 700 na dwóch. Łe, co ja zrobiłem? Nie.
Wierzę i rozjeżdżam. No dawaj. No ja Nestuś!
No nie wierzę.
Nestuś! Ależ tutaj. A ja jestem niby bramkarzem. Mam problem. Siu!
Podaj, podaj.
Pciu! No, no, no. Kurczaczki. Dobra, trzymać cały atak do góry i będzie dobrze.
Kuba, nie. Wyczuł mnie.
Oj nie.
Czubik, spokojnie graj. Podaj do mnie, podaj do mnie.
Czubik jest omanowany. Masz piłę!
Graj.
No wychodź tym Mortisem! O, słyszał mnie. Dobra, teraz ja jadę. Tutaj ładnie skrzydełkiem. Ankara Messi! No Messi! No Messi! Ankara Messi! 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 Gol, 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 gol! Słupek! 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 Ja w słupek trafię! A jest dziura w tej bramce! Ja pididi!
Graj. No do mnie, a nie do...
Pciu! Ja pididi! Słupek! Słupek! Na Morty! Ja na później, ja na później. Słupek! Normalnie Ankara Messi, Messi, Morty!
Czas na końcową... Nie, to już jest...
Jak końcową? Jeszcze więcej. <laughs> O, teraz prezencik.
Ale idzie.
Mityczny prezencik! Ale gówno.
No myślałem, że znowu ci Nani dropła.
Nani. Znowu Nani, panie. Jest to fajnie. U, kredyty.
Ja biorę Bula.
Gemy!
A ja sobie go ulepszę. No to ulepszę do hiperki, ja nie mam tego.
Mityczny Star Drop.
Kiedy mam monety? Kurde.
O! O! Postać za kolekcji nowa.
Jaka? Gramy rankę jedną rundkę.
Lola.
Jaką masz rangę?
Brązową.
No ja mam Silvera. Dobra, to możemy mogli zagrać jedną rundkę.
Gramy jedną rundkę, dawaj.
Już.
Ranked.
Mam 60 postaci!
No czemu się nie chce zmienić na rankedy?
Jeszcze brakuje 7.
Przecież kliknę na rankedy. Ej, zmieniło się. Weź mi zaproponuj rankedy. Ej, nie możemy zagrać, dobra, no to gramy tę rodzinkę.
Poza tym, ale ja gram cały czas. O, dużo graczy gra. 6 na 6.
Widzowie, śmiejcie się z 6-7.
6, 7, Umeli Rizmes. Co się klepiesz po głowie? To jest teraz population. Ale wybiłem. No, czuję, że ten duch nic nie pogra. No mówiłem. No nie, nie zdążyłem. Ej, widzowie. To ja się lepiej cofnę. Powiedz, jak potrzebujecie pomocy.
No, nie wierzę w to.
Byczku, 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 byczku. Byczku. Uważajcie! No, dobrze.
Dobrze. Dawaj, graj tym shade'em, graj, graj, podaj.
Gri, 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 gri.
No graj. No graj mi, no do jasnej cholery.
Graj to!
Ja
Graj, no czemu nie gra? To potem się dziwi, że jest smutny. Brr. Serce, że brr, nie!
Pry, pry. Czemu ja muszę... Jaką gra?
<laughs> Ojcz.
O.
No i minus 2 pucharki.
Kurde, jakiegoś shade'a głupiego. Głupi.
Oj. Pyk, pyk.
Kurde, człowiek się przypalę.
To jeszcze jedna rundka. Jedna rundka.
Ostatnia rundka, drodzy widzowie.
Ostatnia rundka na tym specjale. Na 2, 30 subskrypcji. Następny będzie na 50. <laughs> Dwa shortsy starczą. Mądry sposób.
Ja idę na prawe.
A idę na bramkę. <laughs>
No nie idź na bramkę, czubku, to nie jest Fortnite. <laughs> Tak.
Fortnite. Panie, FIFA.
FIFA, pomylił.
FC. No ale jak już tu z akcją lecą.
Dobrze.
No widzisz?
Graj defensywnie. Chuj.
Jestem obrońcą.
Wybij to na lewo, wybij to na lewo. Ale nie ulta. Ja w ogóle się nie widziałem, żebyś ty ulta użył. Ona ma tak OP tego ulta.
Gram na obronie.
Oj.
Żartuję.
No mam to.
Ultem.
No mam! Masz! No.
Lecę na pustą. No nie. Dlaczego nie?
No jak tam, jak tam, jak tam, jak tam, jak tam?
Kurde. Czemu wy mi nie pomożecie?
No ale tam się dopiero urodził.
No to co, to czemu było ty, żebyś biegł ze mną i pomógł?
Nie, nie stój, że się z piłką nie zabrał. Łopata. Gaming.
Łopata gej.
Ksawery, co kradnie rower, Ksaw z bez. No kurde! Byczku, no daj mi chwilkę. Aż muszę zrobić takie coś. Pyk. Pyk. Jaxy. Jax wyszedł na atak. Uuu, jest akcja, jest akcja. Oczywiście gdzie trafiona? Oj, no gdzie tam, gdzie już teraz? Naszą piłkę. Lecimy buczki. Cofnięcie na defensywę. Teraz defensywna rundka. Wyjazd, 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 nie!
No nie, no człowiek.
Nie chcą, żeby cofali! Tum, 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 tum!
Co to za chór?
Nie! Nie!
Kurde, wyczuł mnie skubaniec.
Szybko, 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 szybko!
Przegraliśmy to.
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie!
Ale Czubix.
To kupujemy tego skina, czy nie?
Kupuj.
No tylko którego? Widzowie, którego?
Kupuj tego do tego, bo.
No bo? Gdzie prezes? Czy może i... O, i mogę jeszcze do Dynamike'a kupić papryczkowy. Pikantny mikę mogę kupić też. Sawery. Sawery. Dobra, widzowie, kupiłem do bo. Kupiłem do bo!
Gramy jeszcze? Fajnie się grało. Jeszcze zagramy z kimś jeszcze.
Widzowie, to jest koniec tego specjału. Tak.
Czyś tego nie skończył?
To jest specjał, koniec specjału na 30 subskrypcji. Bardzo dziękuję. <laughs> Lecimy oczywiście po 50. Pamiętajcie o tym. Pamiętajcie, że lubię wstawiać shortsy. Pamiętajcie i tak. Na razie.